Jesteśmy na śniadanku. Jest milutko. A tu w ogóle mają, yy, tak jak zresztą możecie przeczytać, hehehe, yy, okularki. Yy, za darmo wypożyczalnia okularków. Ciekawe. No i zostaliśmy śniadanko. Ewidentnie, ewidentnie bajgle to tutaj jest jakaś rzecz. Yy, Sabina w końcu dorwała herbatę Earl Grey, a tu jest, yy, nie wiem, co to jest, to jest chyba woda, ale tu jest tej wody całe pięć mililitrów i pan jak mi to podawał, to powtórzył trzy razy sugar, sugar, sugar. Także jak ktoś się dowie, co to znaczy, to dajcie mi znać. Dobra, Sabina ogarnęła, że to jest syrop cukrowy. Sugar, sugar. To po prostu sugar był. Hehehe. Ej, a w ogóle dają nożyczki do tych bajgli, to jest ciekawe.
To są nożyczki?
To są nożyczki, no. Patrz. Oni coś z tym ciachaniem też mają. Przecież jak zupę dostawaliśmy, to nam kroili tą no, nożyczkami tą zupę.
Pani ją pocięła już.
Yy, chusteczki do wytarcia się. No trochę inaczej niż u nas. No i pojedzeni. Teraz czas okularki i odpoczywać. A teraz czekamy, czekamy na pociąg, e, taki wzdłuż, e, wzdłuż morza. I tu jest budka i, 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 i słuchajcie, jest taki automacik z kłódkami w kształcie serduszek.
Czekaj, pomóż mi lepiej, który to jest purchase button.
Wybieramy chyba numer pięćdziesiąt trzy. Dobra, a teraz czas, żebyśmy sobie romantycznie pomazali po kłódce.
Z tej strony czy z tej?
Okej, mamy to. Mamy za osiem minut pociąg, to jeszcze zdążymy kłódeczkę przypiąć. Patrzcie, ile tego jest.
Nie, uciekniemy.
Okej, udało się. Niestety nie ma już siedzeń wolnych, więc postoimy. Jedziemy ciufcią. Ciuf, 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 ciuf. No i jest pięknie. Ciuf, ciuf. Jechaliśmy pociągiem i teraz przesiadamy się na taką słodziutką kapsułę. Musimy poczekać na niebieską. Być niebieska, tak?
Musi być niebieska.
Wow.
Tylko chciałam tym, bo ten pociąg jedzie dołem, nie?
Ciof, ciof, ciof. W ogóle to safety first.
No.
Patrzcie, tutaj jest walkie-talkie w kabinie. Jak macie sytuację, to rozmawiamy z jakimiś emergency. Jest też kamerka. Na trasce są też takie, nazywają skywalki. A w tle widać centrum Busanu. To jest y, miasto, w którym teraz jesteśmy. Około cztery miliony mieszkańców. Wcale nie małe. No widzimy, że w tej Korei jest dużo takich dziwnych dla nas rzeczy. Y, Jedną to jest w tym wagoniku jest właśnie taki trzymacz na telefon. Jest tutaj napisane, żeby włożyć telefon y, tak, żeby głośnik y, wychodził tutaj przez tubę i sobie po prostu puścić tutaj muzyczkę, to się lepiej rozchodzi dźwięk. No i dojeżdżamy coraz bliżej centrum. Jechaliśmy do końca. Y, Teraz y, sklepik z głupotkami. Y, Oprócz standardowych głupotek to są jakieś tutaj miks warzywek. Y, To jest chyba po prostu suszone wszystko. Kurde, to są cukierki.
Ale Badża czy Klipsa? Chyba Badża, nie? Niż Klipsa.
Może być warzyw.
Niebieski?
Słodkie jakieś te owocki, to chyba jakieś liofilizowane, ale nie wiem, słodkie jak cholera. E, Podeszliśmy na plażę i tutaj jest tablica z punktami, e, ze, ze schronami powiedzmy na, w przypadku tsunami i co się dzieje, jak takie tsunami następuje, że się cofa woda e, i, i, i woda czasami robi jakieś, e, jakieś głośne są odgłosy, e, więc głośne odgłosy, tak, to jest to wyrażenie. Mamy do vloga, y, jesteśmy na spacerku y, i tak właśnie rozmawiamy, że tu jest bardzo czysto. No może w Seulu trochę gorzej, bo były takie slumsowate miejsca, ale plaża jest naprawdę bardzo czysta. Yy, A w ogóle takie jeszcze spostrzeżenie, ten Busan yy, to właśnie tak troszeczkę jakby tak dwie Warszawy wsadzić nad morze, nad polskie morze, to mniej więcej taki klimat. No ale czysta plaża i trochę cieplej. No dobra, i e, przy plaży mamy takie miejsce, gdzie zdejmuje się butki. Please take off your shoes. Już zdejmuję. Zdjąłem butki.
Okej, tu jeszcze pan mnie zatrzymał, muszę stópki sobie umyć. Okej, idziemy zostawić budki. Okej, i są gorące źródła. Zobaczymy, jak bardzo gorące. Kurde, gorące. Gorące. I standardowo jest wszędzie bardzo cichutko. Tutaj mamy napis, że woda jest o temperaturze trzydzieści osiem stopni i są to naturalne źródła.
Nie? czterdzieści sześć.
Ale mi Sabina podpowiada, że czterdzieści sześć się tu wyświetla. Stupa czerwona.
Ja robię za flagę może.
Weszliśmy do sklepu, yy, bierzemy po yy, kimbapie. Yy, to jest tak, to jest takie, yy, takie, takie sushi.
To nie jest, to nie jest z wołowiną. Ale znajemy się taki mały, bo mój jest mały.
Yy, ja wziąłem duży.
To może wezmę jeszcze jedno.
Yy, śmieszne w ogóle kiełbaski takie, nie? Tak, bierzemy jeszcze wyborne mleczko bananowe. Dobra, to wzięliśmy sobie, kupiliśmy po kimbapie, jesteśmy na plaży i piknikujemy. E, otwiera się to w ten sposób, dookoła jest instrukcja, numerek jeden dookoła, mocno, mocno.
Numerek jeden. Dobra.
Potem dwójeczkę trzeba ściągnąć.
Dwójka.
Ok. Z czym ty masz?
Yy, z wołowinką.
Z wołowinką, no dobra, ściągasz? Ciężko się to ściąga.
Ściągam.
Okej, i co? I szamiesz? A jeszcze tą trójkę całe ściągasz.
Nie. Jeszcze trójkę. Tylko próbuję to,
Okej.
żeby mi nie odleciało, wiesz?
Okej, i trójeczka.
Tak. Okej.
Dobra, poszło. Trochę się rozwalił. No dobra. No i szamanko. Dobra, ja też udało mi się odpakować. Ja mam tuńczyka. No i szamiemy.
Okay.
Cheers.
<laughs> I odłączymy, będę zostawić mleczko bananowe.
Wsiedliśmy w autobus. I uwaga. W autobusie jest Wi-Fi. Wi-Fi w ogóle jest yy, normalnie w mieście jest. Jest Busan Free Wi-Fi, było w Seulu Wi-Fi o słabym zasięgu, ale jest. Idziemy po Busanie. Uwaga. Co to jest? E, więc to jest siłownia. No pięknie zareklamowali.
Teraz rozdzieliłem się z Sabiną. Sabina pojechała do sklepu Lego, ale nie zgadniecie gdzie jestem. Uwaga. Przypadkiem, słuchajcie, całkiem przypadkiem. Trzeba było ściągnąć budki. Tak to wygląda. Ładowarki do telefonów. Maty. Yy, tu chyba na, na, na drinki jakieś miejsce. I co ciekawe, stojaczki na telefoniki, żeby się nagrać. Paluszki, osiem milimetrów krawądeczki, osiem zwisów. Skala trudnościowa. Najpierw coś łatwiejszego. Próbujemy coś trudniejszego. Jej! Próbuję ostatniego trudnego, zawika.
No dobra, koniec sesyjki. No i co, można zbierać magnesy, można zbierać pocztówki, yy, znaczki czy coś tam. A koszulki też fajnie. I wracamy pociążkiem z powrotem.
이번 정거장은 해월 전망대, 해월 전망대 정거장입니다.
Sama traska, tylko tym razem cały czas pociągiem. Okej, wysiedliśmy jeszcze na Skywalku. Yy, tu się przejdziemy na spacerek. W sumie to wchodzę wyjściem, także muszę się cofnąć. I tu są jeszcze yy, jakieś rybcie. Fish of Wish. Fish of Wish. Yy, bierzesz rybcie, piszesz wish i przyczepiasz do płotka, ale w zasadzie to nie bardzo rozumiem. Wyobraźcie sobie, nie wiem jak wy. O. Statki podglądasz? Okej. A ja idę tutaj. Uuu. Już wiemy, czemu to się nazywa Skywalk. No i kończymy ten piękny dzień. E, Sabina nieszczęśliwa, bo trzeba się troszeczkę bić z tym jedzonkiem. No ale jak dla mnie kurczak dobry. No jeszcze tylko dodam, że jest naprawdę kulturka. Sabina dostała rękawiczki foliowe. Tu jest miejsce na odpady. A, no i rzodkieweczka jest też bardzo dobra.